No i słuchajcie, dzisiaj wybieramy się do Hiszpanii. Ale dlaczego? To jest pytanie. Cześć, jeżeli jeszcze nas nie znacie, jesteśmy Monika i Rysiek i mieszkamy hybrydowo w Polsce i Hiszpanii. Ten odcinek stricte przenosimy się z zimnej Polski, minusowych temperatur do Hiszpanii, gdzie ma być zdecydowanie cieplej i pokażemy Wam ten nasz kawałek i w Polsce, i w Hiszpanii. Dzięki z góry, że nas oglądasz. Jeżeli chcesz filmy na jakiś temat, wpisz w komentarzu. Będzie nam miło, jak dasz lajka i zasubskrybujesz kanał. I zapraszamy.
To dlaczego? Mamy okazję zostawić z kimś psy, także to jest duży plus. Po drugie, chyba dzisiaj minus 19 było w nocy, więc tym bardziej nas wygania. Po trzecie, bilety były dosyć tanie.
Za ile?
200 zł od osoby w jedną stronę, czyli razem 800.
No, dobra cena, dobra cena.
No i przede wszystkim mamy jakieś okienko od spraw takich tutaj zawodowych i...
No dobrze, no ale ty tak naprawdę dlaczego chcesz lecieć teraz do Hiszpanii?
No bo już się stęskniłem.
Bądź troszeczkę taki otwarty, szczery.
Już się stęskniłem przecież. Nie było mnie 2 tygodnie, no to jak?
No właśnie, bo to jest taka historia wielkiej niesprawiedliwości, mianowicie któregoś dnia Rysiek przyszedł i mówi, wiesz, już jestem taki zmęczony, mam tak dość, dawno nie byliśmy, bo nas tu wszystko trzyma teraz, bo mamy sprawy takie biznesowe. A ja mówię, no to leć do Hiszpanii. No i wiecie, co on zrobił? Od razu poszedł do komputera, zarezerwował bilet i na drugi dzień poleciał.
No bo mi 2 razy nie trzeba powtarzać takich rzeczy.
I zniknął na tydzień i mnie tu zostawił. No ale dobra, faktycznie dla zdrowia psychicznego twojego.
Znaczy gdyby nie psy, to byś poleciała ze mną pewnie, tak?
No pewnie tak, natomiast też chciałam, żeby pobył sam, bo to jest też inny pobyt, bo jak jesteśmy razem, to mimo wszystko cały czas jesteśmy 24 na dobę razem. Trochę pracujemy, w sensie jak ktoś nie ma urlopu wtedy, <laughs> ale spacery, kawy, więc fajnie było, że sobie poleciał sam. No i co ty wtedy robiłeś? Bo w sumie prosiłam cię, żebyś coś nagrał, pokazał, jak wygląda Hiszpania o tej porze roku. No a to w takim razie poopowiadaj, co robiłeś na tym pobycie tygodniowym.
Po pierwsze nie nagrywałem, bo mi powiedziałeś, żebym kamerę zostawił w domu, to raz.
No dobra, ale miałeś telefon.
No, a dwa, życie towarzyskie prowadziłem. Spotkałem się z kilkoma znajomymi.
A co to znaczy życie towarzyskie?
A to nie będę ci już szczegółów opowiadał. <laughs>
Nie, no ale poopowiadaj, jak spędziłeś ten czas i czy warto było na taki tydzień samemu polecieć?
Przede wszystkim wreszcie mogłem się wynudzić, bo to jest ważne. Ja potrzebuję od czasu do czasu się wynudzić, nie wiem, nie mieć żadnych obowiązków, po prostu zająć się sobą. I w tym czasie zajmowałem się sobą.
No właśnie tym się różnimy. <laughs> To jest właśnie taka ciekawostka małżeńska, że Rysiek rzeczywiście, ja go tu teraz nie obgaduję, wręcz przeciwnie, jest typem osoby, która potrzebuje się czasem wyizolować i <laughs> jak mnie ma za dużo, a mnie można mieć za dużo, bo jestem bardzo inwazyjna z ADHD prawie, to ten tydzień chyba dobrze ci zrobił, co?
No. No.
Można siedzieć, oglądać filmy w Hiszpanii, ale chyba pojeździłeś trochę na rowerze, nie wiem, no coś, aktywność jakąś miałeś fizyczną?
Cały czas, każdego dnia po 20 tysięcy kroków robiłem. A tutaj w Łodzi to praktycznie się w ogóle nie ruszamy. Także jest różnica.
No właśnie. No to ja powiem, dlaczego ja chcę lecieć do Hiszpanii teraz i już po prostu nie mogę się doczekać. Czuję się przywiązana do domu. Po prostu cały czas siedzimy w domu, bo jest tak zimno, że po prostu nawet jak się idzie do knajpy, wczoraj byliśmy na śniadaniu w knajpie, w której było zimno. I to było niefajne, że nawet nie ogrzewają do tego stopnia, że było ciepło, bo oszczędzają, więc ja mam w domu cieplej, mam kominek, jest miła atmosfera, ale kurde, ile można, no. Jest siłownia, jest praca, wszystko jak należy, jest pies, który tutaj nam rzuca zabawki, ale nie, ja już mam dość, ja już mam dość zimna, ubierania się, czapek, szalików, rękawiczek, kurtek. Weź go, Rysiek, na kolana.
A tutaj łobuzie.
No nie wiem, czy się go da wziąć, bo ten nasz przewrót, ale weź go, bo niech on się przywita, bo to on jest też główny bohater naszej rodzinki, Brąsiu.
Tak, zaraz kamerę przewróci.
Znacie Brąsia?
A jest Brasiu.
Już, no.
A?
I ma piłeczkę już. Brąsio! Hej.
Co to jest?
<laughs> Nie przeszkadzaj, bo on tu buzi daje mikrofonkowi. O, polizał. <laughs> Więc dobra, słuchajcie, ja wam za chwilę pokażę. Piękna jest pogoda w Polsce pod kątem słońca, ale jest bardzo zimno, więc jak ktoś lubi zimno, jest narciarzem, <coughs> góry, te sprawy, super. My absolutnie nie narciarze, nie lubimy zimna i dawno powinniśmy być w Hiszpanii, już co najmniej 2 miesiące, ale tak nam się sprawy ułożyły zawodowo-prywatne, że musieliśmy być i teraz uciekamy, dosłownie.
Tak, już się nie mogę doczekać. Za 6 godzin lot. No, za 7.
Fakt, no te tanie loty, muszę powiedzieć, to są te nocne loty, czyli my lądujemy w Hiszpanii o godzinie 12 w nocy. Ale jest taki plus, że mamy samochód w firmie Odkryj Auto i to nie jest reklama, bo bardzo lubimy tą firmę, która podstawia nam busa, zabiera nas na parking i tam już 15 minut jesteśmy w domciu. Zresztą jest odcinek o tym, jak lecimy, czy też short, przejrzyj nasz kanał, zobaczysz coś tam więcej. No dobra, no to drugą część to sobie usiądziemy już chyba w Hiszpanii. Nakręcimy, co?
Będzie na pewno co. Gdzieś pojedziemy.
No to na pewno coś będziemy kręcić, ale na razie, żeby po prostu zobaczyć słońce i nie siedzieć w grubej kurcie. O, ja tego chcę. Wystawić się do słońca. To do zobaczenia po drugiej stronie Europy.
No.
Ile kilometrów? 3000?
No tak.
No pogoda jest piękna, wyjątkowo słońce mamy centralnie przed sobą, co jest rzadkością, ale zobaczcie, aż śnieg się błyszczy z mrozu. Uwierzcie mi, jest minus 15 w tej chwili. Także zimnica. Uciekamy stąd. My już jesteśmy gotowi, tak zwane błękiciaki wkraczają zaraz na lotnisko i lecimy na samolot. W sensie lecimy samolotem. O, Rysiek jakiś mówi, jest poddenerwowany, nie wiem, o co chodzi.
No nie wiem jeszcze sam, może... Nie wiem. Nie wiem dlaczego.
Przeżywa czy coś, nie wiem. Jacyś tacy zmęczeni, ale zadowoleni i mega się cieszymy, że wreszcie, wreszcie. Do zobaczenia w Hiszpanii. Witamy Was z Hiszpanii. Szalik jest, bo jest ile stopni?
14 dzisiaj, od rana.
14 stopni. Jedziemy sobie na rynek po świeże warzywa od rolników, a nie ze sklepu tym razem, więc... Ale zanim najpierw śniadanie. Słuchajcie, jest godzinka 10. Byliśmy w domku po 12 w nocy, wyspaliśmy się świetnie, no i jedziemy
Gdzie? Do Santa Poli na rynek.
Do Santa Poli na rynek jedziemy. Także pozdrawiamy Was gorąco z Hiszpanii. Niebo na razie jest takie, ale zobaczymy. Liczymy na to, że będzie więcej słońca.
Cześć, cześć kochani. My już w Hiszpanii, tak jak zresztą widzieliście. No jest takie mocne południe. Zrobiliśmy zakupy. To jest właśnie coś, co zawsze nam towarzyszy po przyjeździe. <clears throat> Żeby coś zjeść na śniadanie, no to trzeba pojechać. Ale postanowiłam pojechać dzisiaj trochę dalej niż tutaj do naszych Aldików, żeby kupić warzywa od rolników na prawdziwy rynek i tu Wam wrzucę kawałek, żebyście zobaczyli, jak <laughs> wygląda taki rynek, gdzie Hiszpanie po prostu zachęcają do zakupów. Przede wszystkim zależało mi, żeby to były świeże warzywa, świeże owoce, takie z dużym prawdopodobieństwem, że bardziej naturalne niż te, które, nie wiem, mamy w marketach błyszczące, bo myślę, że tutejsze też są w jakiś sposób bardziej pryskane. Jaką mamy pogodę? Jak wstałam, to było około 13 stopni, więc chłodno. Był szalik, była puchówka. Teraz już spokojnie mogę siedzieć tak, jak jest. Myślę, że z 15-16 na pewno. W słońcu trochę więcej. Bardzo w ogóle dużo w Hiszpanii padało. Powiem Wam, że mamy tutaj taki, no takie coś do powiedzmy przechowywania napojów, żeby latem nie było gorąco, na taki pojemnik chłodzący, więc jakimś cudem on był pełny wody. Ogromny, taki biały.
Więc jak tam woda wleciała, nie wiem, ale powywalało nam parasole. Część, jakaś tam rzecz znalazła się w basenie. Ale u nas to nic, bo tak jak zajrzeliśmy u sąsiada, którego w dłuższy czas już nie ma, to on ma w basenie naprawdę różne rzeczy, poduszki, nie poduszki, także bardzo duże wiatry. Nawet jak jechaliśmy na trasie, był taki bardzo gruby metalowy billboard, cały zgięty, otoczony taśmami policyjnymi, żeby się nie zbliżać, żeby nikomu nic się nie stało, więc rzeczywiście wieje, rzeczywiście pada. Ja widzę po roślinach. No. Mamy włączone podlewanie, ale stwierdziliśmy, że musimy je natychmiast wyłączyć, bo przez to, że tak mocno pada, to nasze rośliny są przesycone chyba wodą. Mury mokre, więc szczerze nie wyobrażam sobie, jeżeli ktoś mieszka w takim naprawdę starszym budownictwie nad morzem, w pierwszej linii, drugiej, trzeciej brzegowej, to taka pogoda daje się bardzo we znaki. Na pewno bardzo wieje, bardzo chłodno, mokro, wilgotno, bo z wiatrem jest, z morza przecież są cząsteczki soli, czyli tu jest dużo większa wilgotność. Ale to są te takie, powiedzmy, <laughs> średnio fajne rzeczy. Natomiast widzicie, no założyłam okulary, czyli nie jest źle, jest słońce. Za mną moje cytrynki wreszcie zrobiły się duże. Jak urwę, to tutaj zamieszczę też zdjęcie. Albo może nawet filmik kawałek nakręcę, żeby Wam pokazać. Wreszcie będę mogła zjeść swoją prawdziwą cytrynę, a nie tylko jakąś tam, która upadła na ziemię. Zamierzam je zerwać i zamierzam z nich czerpać. No i generalnie fajnie, no musimy się zaklimatyzować. Zawsze ten pierwszy dzień to jest taki, że człowiek musi myślami się znaleźć w tym miejscu i nie tylko ciałem, ale też tą całą swoją energią. Więc ja jeszcze jestem w takim rozkroku, że za dużo jeszcze myślę, co tam w Łodzi, czy wszystko dobrze, czy do kogo zadzwonić. A co ciekawe, ja mam teraz tydzień urlopu, więc nie będzie pracy, będzie chill, relaks i wyłączanie takie, uziemianie się tutaj na tej hiszpańskiej ziemi, w tym słońcu, nie myślenie o wielu rzeczach. Może zrobię jakieś nagranie, może nie. Tak jak kiedyś wspominałam i będę to powtarzać, ja robię nagrania wtedy, kiedy mam ochotę, kiedy sprawia mi to frajdę. To nie jest żaden biznes, to nie jest żaden celowany projekt, to po prostu są nagrania, że wyjmuję kamerę, bo noszę ją z reguły ze sobą i nagrywam. I teraz usiadłam się napić tak naprawdę takiego zdrowotnego napoju. Infusion się nazywa w Hiszpanii, czyli różne ziółka, nie ziółka. I mówię, a zaświeciło słońce, jest fajnie, dobrze. To może przywitam się z wami na hiszpańskiej ziemi już tak na spokojnie. Fajnie jest, powiem wam, fajnie jest. Wreszcie nie mam na sobie kurtki, czapki. Szalik był rano, fakt, ale już teraz go nie ma.
I czuję po prostu słońce. Pali, pali. I tego chcę. Zaraz ściągam okulary, żeby łapać czerwone promienie i napawać się tą Hiszpanią, do której Was zachęcam. Ale tak jak będę powtarzać, Hiszpania ma dwa swoje oblicza. Trzeba poznać wszystkie, ale ja uważam, że najlepiej jest doświadczać samemu, czyli nie tylko siedzieć, słuchać i wszystko wiedzieć, ale przyjechać i nawet popełniać jakieś błędy, ale tutaj. Oczywiście mówię o małych błędach, nie takich zakupowo-nieruchomościowych, bo w grę wchodzą duże kwoty i to już jest bolesne wtedy. Pozdrawiam Was bardzo gorąco, no i za chwilę faktycznie pokażę Wam te cytryny, bo jestem z nich dumna, że urosły. Całego ogrodu nie będę przechodzić, niech on odżyje, bo aż nie chcę go prezentować w takiej kiepskiej formie. Niektóre rośliny są widać przesycone wodą, muszę dać im oddech. Ale to, co wytrzymało, to pokażę, czyli moje cytrynki kochane. Trzymajcie się, pewnie jak jestem i mam wolne i będę miała chęć, to coś popublikuję, coś pokażę. Niekoniecznie nowe miejsca, może jakieś pogadanki w fajnych miejscach, zobaczymy. Jak to się mówi, flow hiszpańskie zrobi swoje. Wszystkiego dobrego dla Was w Polsce i nie dajcie się zimie. Ogrzewajcie się, dbajcie o siebie, żeby się nie przeziębiać. No i żeby być zdrowym, jak przyjedziecie tutaj do Hiszpanii. No dobra, cytryneczki kochane. Tu widać jest jeszcze jakaś taka malutka, ale tam pod spodem, zobaczcie, kolosa. I tam jest cała masa takich kolosików. Kurczę, nie wiem, czy to będzie widać. Może jeszcze jedną chociaż Wam pokażę tutaj z takich fajnych, dużych. No to zobaczcie moją rękę, a cytrynkę. Drzewo ma się dobrze, innym daje oddech, bo nie prezentują się perfekcyjnie. Niech rosną. Coś na pewno będę zrywać tam z końca. Coś już wiem, że będę zrywać. O, tam jest więcej, widzicie? Trudno się dostać nawet. No to tyle.